Dzień dobry, witajcie dwieście dwudziestego ósmego dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj w zadaniu pierwszym będziemy mieli geometrię analityczną, w zadaniu drugim stereometrię, a ostatnie zadanie to równanie wielomianowe. Zachęcam do samodzielnego rozwiązania zadań. Za moment poproszę Was o zapauzowanie filmu i rozwiązanie zadań samodzielnie, ale najpierw, jeśli macie taką możliwość, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, żeby napędzić YouTube'owy algorytm. Życzę Wam powodzenia. Zadanie pierwsze. Mamy dwa punkty, A i C. Od razu może wyświetlę rysunek, który stworzyłem i będę go omawiał. Punkt A ma współrzędny minus jeden, jeden, punkt C ma współrzędne jeden, dziewięć. Oczywiście pierwsza współrzędna punktu to współrzędne określające szerokość, a druga współrzędna to, to jest współrzędna określająca wysokość. Więc punkt C na przykład jest jedna jednostka na szerokości na x-ach i dziewięć jednostek do góry. Wiemy, że to jest jedno A C, odcinek A C, jest jednym z ramion trójkąta. Mamy też informację, że A C równa się B C, więc jest to ramię, gdzie jeszcze od C będzie odchodziło jakieś drugie ramię. Takie nawet zakreślam wstępnie. I to ramię będzie równej długości. Podstawa leży na prostej A B. I ta prosta jest określona równaniem, który tutaj mamy. Ja już to wszystko porysowałem. No i jeśli chodzi o samą prostą A C, czyli prostą, na której leży to ramię, o którym wspomniałem wcześniej, to po prostu połączyłem dwie kropki. Tutaj nie ma nic bardziej skomplikowanego. Tylko być może się zastanawiacie, skąd ja wziąłem tę niebieską linię. A ta niebieska linia, niebieska prosta, to jest ta prosta. Na to jest kilka metod, żeby ją wyznaczyć. Najszybszą jest wykorzystanie faktu, że ta prosta według treści zadania leży, przechodzi przez punkt A. Skoro przechodzi przez punkt A, to na pewno w tym miejscu mogę zacząć i wiedząc, że współczynnik kierunkowy, czyli jedna druga, wyznacza mi następny punkt, bo współczynnik kierunkowy mówi nam, z jaką prędkością i w jaki sposób prosta się zmienia. I w tym przypadku, jeśli jest to jedna druga, to oznacza, że nasza prosta jedną jednostkę do góry wzrasta i w tym czasie przesunie się też dwie jednostki w prawą stronę. A więc z punktu A idziemy jedną jednostkę do góry, dwie jednostki w prawo. No i w ten sposób moglibyśmy powyznaczać sobie punkciki, według których nasza prosta powstanie. Jedna do góry, dwie w prawo. To jest najszybszy sposób. Jeśli ktoś jednak tej metody nie lubi i zmaga się z nią i nie może zapamiętać, gdzie jest zmiana wysokości, gdzie zmiana szerokości, można wykorzystać podstawianie do wzoru.
Możemy wybrać sobie jakiegoś x, przykładowo x równego jeden i podstawić pod ten wzór pod x. Dostaniemy wtedy y równa się jedna druga razy jeden plus trzy drugie. Czyli jedna druga plus trzy drugie to jest cztery drugie, czyli po prostu dwa. I w tym momencie dla x równego jeden osiągamy wysokość dwa. Teraz mając dwa punkty, wystarczy, że przyłożycie linijkę i pociągniecie prostą. W ten sposób możemy bardzo szybko, bardzo sprawnie taką prostą stworzyć. Na tym etapie, jak już mam dwie proste, muszę znaleźć sposób na wyznaczenie punktu B. Punktu B, który będzie też leżał na tej prostej, co wynika z treści zadania. Podstawa A B to jest gdzieś tutaj będzie znajdował się punkt B. Nie wiem dokładnie gdzie. Mogę go szacować na przykład w tym miejscu, tak żeby mi się zgadzała długość odcinka. Na razie na tak zwane oko. Teraz wygląda to mniej więcej jak równoramienny trójkąt. Czas teraz na metodę. Metody przedstawię Wam dwie. Pierwszą z nich będzie wykorzystanie prostopadłości. Wykorzystanie prostopadłości to jest takie już troszkę przekroczenie granic podstawy programowej. Ale pozwolę sobie na to, być może Wam się przyda prostopadłość. Prostopadłość jest na rozszerzeniu, w tym momencie podsta- podstawa nie powinna mieć prostopadłości, ale kto wie, nie jest ona bardzo skomplikowana, więc pokażę Wam tę metodę. Druga metoda będzie już taka, która w pełni zawiera się w podstawie, metoda algebraiczna z wykorzystaniem długości odcinka, prosta, sprawna i przyjemna. A więc zaczynajmy. W tej pierwszej metodzie wykorzystamy fakt, że nasz trójkąt musi być równoramienny, więc musi istnieć prosta, która przechodzi pod kątem prostym do podstawy i jest ona i zawiera ona wysokość tego trójkąta. W równoramiennych tak to działa, że tutaj wysokość będzie na pewno, zresztą jak każda wysokość, opuszczona pod kątem prostym, ale bardziej chodzi nam o to, że ona podzieli nam to na dwa identyczne trójkąciki, więc tutaj na sto procent jest środek odcinka A B. I ten środek odcinka A B ja nazwę tutaj literką S. Tutaj mamy punkt B. Jak znaleźć tę pomarańczową prostą? Wykorzystamy fakt, że znamy prostą A B, do której pomarańczowa prosta jest prostopadła. Jeśli jest prostopadła, to współczynniki kierunkowe spełniają warunek prostopadłości. Czyli pierwszy współczynnik kierunkowy razy drugi współczynnik kierunkowy równa się minus jeden. Więc jeśli pierwszy współczynnik kierunkowy wynosi jedna druga, to możemy z tego policzyć drugi współczynnik kierunkowy. Jeśli pomnożymy razy dwa, żeby skrócić tutaj ułamek, to okaże się, że współczynnik kierunkowy drugiej prostej wynosi po prostu minus dwa. I to jest współczynnik kierunkowy tej pomarańczowej prostej. Teraz potrzebujemy tylko wyrazu wolnego, żeby mieć pełen wzór. Jak go wyliczymy? Podstawimy punkt, przez który nasza prosta przechodzi. W tym momencie wiemy, że wygląda ona tak. Y równa się minus dwa x plus b. B nie znamy, x i y to są współrzędne punktów, które na tej prostej leżą. A więc punkt C podstawimy. dziewięć równa się minus dwa razy jeden plus b. Tu wyjdzie nam minus dwójka, którą przeniesiemy i okaże się, że b wynosi jedenaście. A więc nasza nowa prosta, pomarańczowa prosta, ma wzór minus dwa x plus jedenaście.
Teraz czas na znalezienie punktu S. Punkt S znajdziemy z wykorzystaniem układu równań. Żeby znaleźć punkt przecięcia dwóch prostych, czyli w tym przypadku naszej prostej pomarańczowej i prostej niebieskiej, wystarczy rozwiązać układ równań tych dwóch prostych i to, co nam wyjdzie, powinno być punktem przecięcia. A więc bierzemy prostą y równa się jedna druga x plus trzy drugie i bierzemy prostą pomarańczową, którą przed chwilą uzyskaliśmy, y równa się minus dwa x plus jedenaście. Skoro to jest y i to jest y, to można je po prostu bezczelnie do siebie przyrównać. I właśnie to robię. Bierzemy drugą prostą, dwa x plus jedenaście i algebra. Pomnożę razy dwa stronami, żeby się popozbywać niewygodnych ułamków. Tu będziemy mieli plus trzy, tutaj minus cztery x plus dwadzieścia dwa. Przeniesiemy x na jedną stronę, tu będzie pięć xów i przeniesiemy trójkę na drugą stronę. Będziemy mieli tutaj dziewiętnastkę. Podzielimy stronami przez pięć. Tutaj nawet zapiszę, że pomnożyłem przez dwa stronami. X będzie się równał dziewiętnaście piątych. Możemy też policzyć drugą współrzędną, policzyć y. Wystarczy, że podstawimy pod którąkolwiek z prostych. Pod pomarańczową wydaje mi się, że będzie mi trochę łatwiej, a więc y równa się minus dwa razy dziewiętnaście piątych plus jedenaście. Rozwiązujemy to algebrę. Wmnożymy tutaj dziewiętnaście razy minus dwa, dostaniemy minus trzydzieści osiem piątych. Z jedenastki zrobimy wspólny mianownik, czyli wspólnym mianownikiem będzie piątka, więc pięćdziesiąt pięć piątych. Obliczamy, dodajemy do siebie i dostajemy siedemnaście piątych. Punkt, który nam wyszedł, powinien nam się tutaj jakoś mniej więcej zlewać z tym S-em zaznaczonym u mnie na rysunku. dziewiętnaście piątych to jest trzy całe i cztery piąte. Zobaczmy, czy tak jest mniej więcej na rysunku. Mamy tutaj trzy całe i cztery piąte, tak mniej więcej jest, a wysokość to jest trzy całe i dwie piąte, co też mi się mniej więcej z rysunkiem zgadza. Ok, więc prawdopodobnie wszystko jest dobrze. Liczymy dalej. Skoro wiemy, że S jest środkiem odcinka A B, to wykorzystamy wzór na środek odcinka, żeby policzyć współrzędne punktu B. Wiemy, że jeśli chcemy policzyć x środka, to wystarczy, że dodamy x początku, x końca i podzielimy na dwa. Tak samo z y. Skoro X S znam i wiem, że wynosi dziewiętnaście piątych, a brakuje mi tylko X B tak naprawdę, bo X A też znam, wiem, że wynosi minus jeden, to wystarczy, że rozwiążę to równanie i powinno mi się tutaj utworzyć X B. Pomnożymy stronami razy dwa, będziemy mieli trzydzieści osiem piątych równa się minus jeden plus X B. Dodamy jedynkę tutaj, czyli pięć piątych na drugą stronę, czterdzieści trzy piąte równa się X B. Mamy pierwszą współrzędną punktu B czterdzieści trzy piąte. Policzmy jeszcze drugą współrzędną. Do tego celu musiałem się troszeczkę poprzesuwać. Identyczna sytuacja. Y S równa się, no i mamy Y początku, dodać Y końca odcinka podzielone na dwa. Y S policzyliśmy, jest to siedemnaście piątych. To się równa Y A, czyli jeden plus Y B, którego nie znamy, i dzielimy to przez dwa. Mnożymy teraz stronami przez dwójeczkę. Dostaniemy trzydzieści cztery piąte. Tą jedynkę potem będziemy przenosić, ale może nie tak szybko, żeby nie wprowadzić tutaj zbytecznego zamieszania. Musimy teraz tylko Y B policzyć, przenosząc jedynkę na drugą stronę, czyli tak jakby odjąć pięć piątych. Będziemy mieli dwadzieścia dziewięć piątych równa się Y B. O, ledwo się zmieściłem, ale się zmieściłem. Dobrze. Podsumujmy, co nam wyszło. Wyszło nam, że punkt B powinien mieć współrzędne x-owa czterdzieści trzy piąte, y-owa dwadzieścia dziewięć piątych. Jakbyśmy to zapisali w postaci liczb mieszanych lub w postaci całości, dostalibyśmy, że punkt B ma współrzędne osiem całych trzy piąte lub osiem przecinek sześć, jak kto woli, sześćdziesiątych, a tutaj byśmy mieli pięć całych cztery piąte, czyli jak kto woli pięć przecinek osiem dziesiątych też można zapisać. Mamy współrzędne punktu B, które możemy jeszcze porównać z rysunkiem, czy faktycznie jesteśmy mniej więcej w punkcie osiem i osiem przecinek sześć na szerokości, to by się zgadzało, i około pięć przecinek osiem na wysokości też by nam się zgadzało. Rozwiązaliśmy metodą numer jeden. W drugiej metodzie mamy pewną trudność. Musimy wyznaczyć współrzędne punktu B, mimo że w praktyce ich nie znamy, chociaż tak, żeby miały jedną niewiadomą. No i to nie jest jakieś takie koszmarnie trudne, ponieważ wiemy, że punkt B leży na pewno na prostej A B, której znamy dokładny wzór. Jeśli pierwszą współrzędną określilibyśmy jako X B, to druga, w związku z tym, że istnieje na nią wzór, byłaby do określenia wzorem jedna druga X B plus trzy drugie. I mamy w tym momencie tylko jedną niewiadomą. Co prawda druga współrzędna wygląda brzydko, aczkolwiek ona nam bardzo pomoże w obliczeniach. Do tego przejdę za chwileczkę. Nawet podczas obliczeń przez jakiś czas będę używał tutaj określenia, że jest to Y B. Będzie mi łatwiej liczyć. Potem jak już wszystko poupraszczam, to wtedy pod Y B właśnie podstawię to.
Teraz bardzo dużo obliczeń, więc pozwoliłem sobie przygotować je troszkę wcześniej i tylko omówić cały ten algebraiczny proces. Oczywiście zachęcam do pauzowania i robienia obliczeń samodzielnie, żeby przećwiczyć, żeby to dobrze Wam wychodziło. Będziemy wykorzystywać wzór na długość odcinka. Najpierw policzymy długość odcinka A C, dlatego że odcinek C B jest identycznej długości. Trójkąt ma być równoramienny. A więc liczę A C, podstawiając pod wzór na długość odcinka, tylko że zamiast X B podstawiam X C, no i zamiast i w X A wiadomo X A. Podstawiając pod wzór minus liczbę ujemną, czyli minus minus jeden, oczywiście dodajemy jedynkę. I w ten oto sposób dostajemy pierwiastek z sześćdziesięciu ośmiu. Wiemy, że odcinek C B jest identycznej długości. A więc teraz podstawiam, że pierwiastek z sześćdziesięciu ośmiu, czyli odcinek C B, i tutaj podstawiam już dane z odcinka C B. B nie znam, więc będzie X B i Y B, a tutaj mamy współrzędne punktu C. Jedynka, widzicie, i dziewiątka. Teraz jeszcze obliczę o ten fragment, rozpiszę go za pomocą tego wcześniej zaplanowanego wzoru. I on po rozpisaniu, po podstawieniu pod Y B, jak widzicie, podstawiłem to. I minus dziewięć. Minus dziewięć to jest minus osiemnaście drugich. Wspólnym mianownikiem można policzyć, że to wyrażenie tutaj podkreślone na fioletowo to będzie jedna druga x b minus piętnaście drugich. Teraz kolejna rzecz. Dużo obliczeń, więc omówię krok za kroczkiem, co się tutaj wydarzyło. Pierwiastki opuściłem, dlatego że mam pierwiastek po lewej stronie, pierwiastek po prawej stronie, więc mogę śmiało przyrównać to, co mam pod pierwiastkami. Pierwszy wzór skróconego mnożenia. X b do kwadratu, czyli pierwszy wyraz do kwadratu, tutaj podwojony iloczyn obu z tego wzoru, tutaj plus drugi wyraz do kwadratu, czyli po prostu ta jedynka do kwadratu. Następnie pierwszy wyraz do kwadratu, czyli do kwadratu podniesiony jedna druga x b. Podwojony iloczyn obu, czyli dwa razy jedna druga x b razy piętnaście drugich, dostaniemy piętnaście drugich. No dokładnie to minus, bo minus jest we wzorze. I oczywiście x b. Ostatnie drugi wyraz do kwadratu, czyli piętnaście drugich do kwadratu, dwieście dwadzieścia pięć czwartych. Mnożymy stronami przez cztery. Dla porządku i żeby się pozbyć ułamków, wychodzi nam taka algebra. Pamiętamy, że wymnażamy wszystko, każde po kolei, skracamy mianowniki. Tutaj jak skróciliśmy dwójkę, to jeszcze dwójka się domnożyła do licznika. Dostajemy takie równanie, które po przeniesieniu na jedną stronę, po redukcjach wyrazów podobnych i tym podobnych magicznych cudach algebraicznych, daje nam takie równanie kwadratowe, gdzie x b jest niewiadomą. Obliczamy deltę. Oto ona. W skrócie opowiem, co tutaj w tej delcie się dzieje. Minus trzydzieści osiem do kwadratu to jest ten współczynnik, który stoi przy x b. Minus cztery razy a, czyli razy współczynnik stojący przy najwyższej potędze niewiadomej, i razy c, czyli minus czterdzieści trzy. Jak przeliczycie to na spokojnie, uwzględnicie znaki, zobaczycie, że wychodzi dwa tysiące trzysta cztery po spierwiastkowaniu czterdzieści osiem. Liczymy pierwsze miejsce zerowe.
Minus b, czyli trzydzieści osiem, widzicie, było minus trzydzieści osiem, minus pierwiastek z delty, czyli to czterdzieści osiem, przez dwa a, czyli dwa razy pięć. Wychodzi nam minus jeden i to jest ten wynik tutaj z punktu A, dlatego że algebra nie ma zielonego pojęcia, czy ja licząc odległość od punktu C liczę punkt B, czy liczę punkt A. Dla algebry jest to niejasne i ona nie wiedziała, że ja ten punkt znam. Jeśli w ogóle można powiedzieć, że algebra cokolwiek wie. Dalej mamy punkt drugi, no to wychodzi nam z przeliczeń, że jest to osiem przecinek sześć, tak jak nam wychodził x w poprzedniej metodzie. Teraz wystarczy, że policzę y, a do tego podstawię pod wzór na Y B, czyli to będzie jedna druga razy osiemdziesiąt sześć dziesiątych plus trzy drugie. Wspólne mianowniki, czy ewentualnie kalkulator doprowadzą nas do wyniku pięć przecinek osiem dziesiątych. Można więc podsumować, że punkt B będzie miał współrzędne osiem przecinek sześć, jeśli chodzi o współrzędną x i pięć przecinek osiem, jeśli chodzi o współrzędną y. Tutaj troszeczkę przyspieszyłem, no bo już mieliśmy to wcześniej obliczone, tu tylko porównujemy, że wychodzi nam to samo. Jeśli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, to wiecie, gdzie je zadawać, a ja póki co i tak, i tak już dużo czasu Wam zająłem, więc przejdę do zadania numer dwa. Jeśli jeszcze tu jesteś, to bardzo Ci dziękuję, bo wytrwać takie zadanie, jak tłukliśmy przed chwilą, to naprawdę trzeba być kozakiem. Mamy objętość graniastosłupa prawidłowego trójkątnego. Graniastosłup prawidłowy trójkątny to jest taki graniastosłup, który w podstawie ma trójkąt równoboczny i ma wszystkie tutaj krawędzie równe, opuszczone pod kątem prostym do płaszczyzny podstawy. I naszym zadaniem jest policzenie krawędzi podstawy. Z racji tego, że w podstawie jest trójkąt równoboczny, to mamy dużo łatwiej. Objętość takiego graniastosłupa liczymy jako, jako pole podstawy razy wysokość, czyli w naszym przypadku będzie to razy siedem. Znamy objętość, wynosi ona dwadzieścia osiem pierwiastków z trzech. Nie znamy pola podstawy i znamy wysokość razy siedem. Jak podzielimy stronami przez siedem, to dostaniemy tutaj cztery pierwiastki z trzech równa się pole podstawy. Pole podstawy trójkąta równobocznego ma wzór a pierwiastków z trzech, a kwadrat, przepraszam, pierwiastków z trzech na cztery. I tutaj się to równa cztery pierwiastki z trzech. Musimy teraz wyliczyć z tego a, bo a jest krawędzią podstawy, więc powinno być sprawnie. Możemy na przykład pomnożyć razy cztery, żeby dostać tutaj a kwadrat pierwiastków z trzech, czyli skrócić ten mianownik, dostaniemy tutaj szesnaście pierwiastków z trzech. Możemy skrócić stronami przez pierwiastek z trzech, żeby dostać a kwadrat równa się szesnaście. I możemy wyliczyć a, które się równa cztery. Nie będziemy uwzględniać wyniku ujemnego celowo, gdyż jest to długość krawędzi. Pytali nas o długość podstawy tego graniastosłupa, proszę uprzejmie podpunkt B. Było krócej niż w poprzednim zadaniu, tego można było się spodziewać. Przejdźmy do zadania numer trzy.
W ostatnim zadaniu musimy tylko przeanalizować, ile jest rozwiązań, a tego typu postaci w postaci iloczynowej łatwo się to robi, bo wystarczy znaleźć liczby zerujące konkretne nawiasy lub konkretne czynniki. Mamy tu do czynienia z trzema czynnikami. Przypomnę, że czynnik to jest element mnożenia. A więc x jest pierwszym z nich, on jest pomnożony z nawiasem x odjąć trzy, no i jest też tutaj mnożenie pomiędzy nimi, więc jest x kwadrat plus dwadzieścia pięć jako trzeci czynnik. Każdy z nich teoretycznie ma prawo się wyzerować i jego wyzerowanie oznaczałoby, że zeruje nam się całe równanie, czyli wtedy lewa równałaby się prawej. A więc sprawdźmy, co wyzeruje pierwszy czynnik. No oczywiście zero. Wstawienie zera w tym miejscu spowodowałoby, że wszystko się zeruje. Więc jedno rozwiązanie x równe zero na pewno mamy, więc zapiszę x równa się zero. Drugi, co wyzeruje x odjąć trzy? Oczywiście trójka, bo trzy odjąć trzy to zero. A więc moglibyśmy zapisać, że x równe trzy to także jest drugie rozwiązanie. A co zeruje x kwadrat plus dwadzieścia pięć? A powiem Wam, że nic. Żadna liczba rzeczywista, dlatego że to jest na pewno dodatnie, to też jest dodatnie, a dwie dodatnie liczby nie mogą się wyzerować. Więc no nie ma opcji, nic z tym nie zrobimy. Więc to się nie zeruje, tu jest brak rozwiązań. Może ja tutaj zapiszę po prostu brak rozwiązań. A więc rozwiązanie zostało wygenerowane stąd i stąd. Więc są dwa rozwiązania, zero i trzy. Odpowiedź C. Tyle. To zadanie ekspres w ramach rekompensaty za bardzo długie zadanie pierwsze. Dziękuję Wam za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Zapraszam też do wsparcia kanału, link znajdziecie w opisie filmu. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia.